Ale moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy hakerami razem z Bzykiem, będziemy hakerami.
O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, hakerstwo.
Będziemy hakować. Bzyku, ja ci muszę coś pokazać, bo jak wiesz, będziemy hakerami, ale to sam świat już jest zhakowany, zauważ tutaj.
Co? Ej, what? Co jest? Faktycznie, jaka woda.
Patrz, tu jest trawa, a tu jest dirty.
Oj, oj, zepsułem.
O, nie!
O, zepsułem. Nie, zepsułem.
Ale patrz, to nadal, widzisz, to jest zhakowany świat.
Faktycznie, on jest jakiś przeklęty, ty, weź.
Ale co to jest? Paka dziupla dziwna.
No dziwne, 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 o co chodzi?
O kurde.
Ja nie wiem, nie wiem.
Widzowie, zostawiacie oczywiście łapeczki do góry, subskrybujcie kanał. Dzisiaj będziemy craftować X-ray i jakieś inne haki, ja nie wiem jeszcze jakie. Bzyku wie, bo Bzyku dobrze wie, jak się je craftuje.
Szalone.
Tak, aż crazy.
Ta, dokładnie.
Ale dziwne, ej, chodź to zobaczyć, stary.
Szalone.
Patrz, jakie dziwne cave'y tu są, co to jest?
No ale co? Poka, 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 poka. Co jest? Ej, w sumie jak na 1.18, nie?
Co to są za...
Trochę wygląda.
No.
Na tej nowszej wersji.
Co? Ale dziwne.
Ja nie mogę.
Dobra, idę kopać drewno.
Dobra.
Pora się, widzowie, pora zrobić wszystkie niesamowite rzeczy.
Więc czek.
Razem z Bzykiem.
Nie no, ja tutaj już zrobię, czekaj, ja to robię wszystko i teraz tak, pierwszy hack pewnie się zastanawiasz, jaki zrobimy. Pierwszy hack to będzie X-ray.
Tak.
Ty wiesz, co to jest X-ray?
X-ray.
X-ray, dokładnie.
X-ray, wiem, widzisz przez ściany wszystkie niesamowite, prawda, że te diamenty, cokolwiek.
Tak, widzisz przez ścianę? I dokładnie to będziemy robić teraz. Potrzebujemy do tego trzy szkła. Trzy szkła, no niby proste.
Myk. Robimy tak.
Ale nie do końca.
Możesz mi dać tego, kamola? 3? Jak wykopiesz?
Jasne, że tak, łapa, łapa, raz, dwa, trzy, już wyrzuciłem ci.
To bardzo serdeczne podziękowania z twojej strony.
Nie ma za co, nie musisz robić kilofa, tego biedackiego najgorszego.
No nie,
Powinno się zaczynać z kilofem tutaj kamiennym, to by było najlepiej.
Prawda, prawda, tak już powinno być od początku w ogóle, bo one są to samo. Ale dobra. Co jest w ogóle potrzebne do pierwszego?
I co?
Co my musimy mieć?
No mówię ci, trzy piasku, więc biorę trzy piochu, raz, dwa i trzy, ta, tylko trzy piochu, chłopie.
Piasek tylko? Naprawdę?
A i piecyk, no i patrz, i wsadzasz to tutaj do piecyka, przepalasz to piecykami.
Strasznie S to jest, strasznie S, z czego co widzę.
A drzwiami to przepaliłem, oj, chyba drzwiami nie wystarczy drzwi, tylko żeby tutaj tego paliwa nie wystarczy.
Myk. Dobra.
Ile drzwi wystarczają na paliwo? Chyba nic, nie? Chyba jedno.
Co? Jakie co?
No paliwo, jak wsadziłem drzwi w piecyk, to ile mi przepali bloków?
Drzwi dałeś?
Tak, drzwi dałem, no drzwi i te...
<laughs> Ja nie wiedziałem, że się da.
Da się drzwi dać, no nawet chyba da się łóżko.
Ej, przepali się wszystko.
Tak, ale to dałem drzwi i dałem chyba jeszcze... A nie, nie da się łóżko, no, nie, no kubka, a tam wszystko.
Co jest grane? Nie wiedziałem, że drzwiami się to przepalać.
Da się przepalać, no.
O, ja cię kręcę.
Jest... Nawet schodami się da przepalić, teraz schody lecą.
Cóż za niesamowita niesamowitość.
Uwaga, uwaga. Robisz tak, chcesz zrobić sobie pierwszy ten? Czy ja mam zrobić?
Jak wolisz, jak wolisz.
Na skos, na skos, na skos, patrz, trzy szkła, na skos robisz, tak, tak poprzecznej, tak po, tak, tak na skos, jakbyś kółko i krzyżyk grał, tak na skos.
Ja sobie pozbieram siano. Na skos? O, księga wiedzy, a patyk!
O, weź to. I teraz weź sobie to do drugiej ręki sobie to musisz wziąć, musisz to wziąć.
No ale go szybko skopię, specjalnie motykę stworzyłem po to, żeby to szybko skopać i żeby tobie też dać jedzenie, żebyś miał dostatek, żebyś miał dostatek.
O, pięknie. Dziękuję, o thank you, thank you. I jak ja ci dziękuję.
Chodź, zrobię ci chlebka. Przed tym, zanim się zmęczymy przy X-rayu.
Chlebka? Chlebka.
Chlebka ci zrobię, dużo chlebka. Ile, myk.
Dziękuję.
Dobra, trzymaj połówkę, od razu połówkę ci rzucam.
Elegancko, dziękuję, dziękuję.
Dobra, teraz tak, X-ray jak to działa?
Do drugiej ręki i prawy przycisk myszy na kamień. Musisz na kamień.
Ej, szkło się robi, co jest?
No, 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 czekaj. I wkop się, wkop się, wkop się, tak, jest tutaj gdzieś, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, jest tu jakiś cave'ik?
On jest...
O, jest, jest!
No na przykład tu, dobra, dobra, wchodzimy, wchodzimy. Pa, dobra, ale idź niżej, idź niżej.
Hop.
O, o, czekaj. Pa, i kop to, wykop, wykop sobie dół, wykop sobie tutaj to szkło.
O, jest węgiel, poczekaj, weźmiemy sobie węgiel przy okazji. Ale zarąbiste, wszystko się ze szkła.
Mhm, super. Pa, pa, widzisz X-raya, no widać.
O, żelazo!
Pa, pa, to jest żelazo, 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 bierz to, bierz.
Jakie kozackie ty, w sensie to nie jest jakiś mocny X-ray, ale pomaga.
Bierz to, no. Tak, żeby to nie było za silne, ale jest to dobry X-ray, po prostu taki wiesz, widać więcej niż bez, jakbyśmy grali bez niego, no to to żelazo byśmy nie spotkalibyśmy to.
No, no. Dobra. Nie wiem, ile tego węgla wykopać. Ile jeden węgiel wykopuje, pali żelaza?
8, 8.
8 żelaza przypali jeden węgiel?
Tak, tak, jeden węgiel przepala 8 i sztuk czegokolwiek, nie, nie tylko żelazo.
Co?
No tak jest zawsze, to nie zależy, wiesz.
Naprawdę tak dużo? I nigdy nie myślałem, że mniej.
Tak.
Z 4, 3.
No, zawsze, zawsze 8 można przepalić, no.
Naprawdę, ale dziwnie.
A wiesz, że można wiaderko lawy wrzucić?
A, no, no, to akurat wiem.
No i wiesz, ile przepala?
Ale węgiel to jest pokczam <laughs> totalny.
No, no.
Kurde. Dobra, lecimy w to.
Tego. Tak, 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 ale czy już jest? No patrz, tu jest kolejna zbugowana ta, jest zhakowana woda.
Tylko strasznie, strasznie mało tego szkoda. No ale dobra. To będzie przydatne, jak zrobisz tunel i potem klikasz wokół tego tunelu.
Taki 1 na 1, tak, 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 no.
No, no, to jest OP. Dobra, będziemy...
Wsadzaj tutaj do piecyka żelazo, a ja tutaj zrobiłem więcej piecyków, więc to podziel na 4.
Myk. No mało tego żelaza, ale zaraz idę znaleźć więcej i więcej.
Ale czekaj, czekaj, to tak, kolejny, pewnie chciałbyś się dowiedzieć kolejny hak, nie?
A właśnie, więcej haków.
By się przydał.
Czekaj, ja stąd wyjdę.
No więc potrzebujemy tak naprawdę wiaderka, wiaderka z wodą.
Hop, hop. Wiadro z wodą, wiadro...
Tak, wiadro z wodą jest nam potrzebne i czekaj, wydaje mi się, że wiadro z lawą, ale tam mamy zepsuty portal i tam przy tym zrujnowanym portalu najczęściej jest bardzo dużo przecież tych lawy.
Dobra. Czyli tak, potrzebujemy wody, czy czego?
Tak, dwa wiaderka wody i dwie wiaderka lawy. Tak jest problem.
A, dobra, dobra.
Dlatego przy zrujnowanym portalu. Czekaj, czekaj, ja idę po żelazo. A czekaj, ty zabiłeś tego mięśniaka, czy nie? Tutaj na wiosce.
Nie, nie zabiłem go.
No to właśnie, to trzeba go zabić, bo on daje przecież żelazo.
Idziemy, ja mam sikierę, zarąbię mu głowę.
No czekaj, ja też właśnie, gdzie on jest?
Dobra, pora zabić mięśniaka.
Cip, cip. Dawaj mięśniaka, dawaj, dawaj pudziana.
Mięśniak, mięśniak, chodź tu. Mięśniak, gdzie jesteś? A tam jest, idę, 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 walę go, walę go, walę go.
Iść, dobra, wal go, wal go, wal go, wal go, dobra, dobra, dobra.
Chodź tu.
Weź go tutaj, a ja tutaj robię piękną podsadzkę.
A mnie nie bije. Myk.
No bo mnie chce bić, bo mnie chce bić tutaj, pa, widzisz, że ja tutaj, chodź tu, cip, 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 di, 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 a masz, i my!
Myk. Myk! Myk! A masz!
Dobra, ale dostaję bomby, nie, dobra, ale zbombiliśmy go.
Jasny gwint, ale dostaję... O Boże. Nie.
Dobra, super, czekaj, 5 plus 3, dobra, ile masz żelaza?
<laughs> Dobra. Wiadro? Wiadro zrobiłem z wodą. Trzymaj.
A ile masz jeszcze żelaza?
Jedno, trzymaj.
To weź zrób jeszcze jedno wiaderko, albo dobra.
Dobra, zrobię.
O kurczaczki, to czekaj, czekaj, ja ci daję, ja ci daję.
Myk.
Dobra, super i potrzebujemy, dobra, fajnie, fajnie. A to weź ty te wiaderka. I potrzebujesz dwa wiaderka lawy i dwa wiaderka wody.
No. I lawa jeszcze.
Tak, tak, chodź, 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 idziemy.
Kurde, 3 wziął zrobiłeś aż.
No, no to tam wyrzucimy tą wodę, tej wody to jest aż za dużo.
Wyrzuciłem już, wyrzuciłem, spoko, bzyk, zrobiłem to.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dobrze, dobrze.
Zrobiłem to, bzyku! To wszystko dla ciebie.
Lecimy, lecimy teraz.
To wszystko dla rodziny.
Dziękuję.
To wszystko, no właśnie też mi to przyszło do głowy, no ale dobra, idziemy tutaj dalej.
<laughs> Hop, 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 hop. O! Kejwik, kejwik! Żelazo!
O, jest cave'ik, ślicznie.
I jest osadnik zgniły tam. Zgniły osadnik.
No, jest, jest.
Poczekaj, bo tu będą rzeczy. Lawa, pa!
Jest, a dwie lawy? Dobra, bierz dwie lawy, dobra.
I obsydian tu jest, ale dziwnie.
Uuu, lala, dobra.
O, świąteczna skrzynia, ale ładna.
I... Dobra, i no, ładniusio, ładniusio.
Bryłki żelaza, z tego żelaza żelazo można zrobić. Obsydian też zabierze. My zabierzemy.
Pa, zrób teraz stół do rzemieślnika, znaczy co ja gadam, stół crafting table, wiesz, ten taki.
Stół craftingowy.
Tak. I teraz tak, wsadzasz tak, byś chciał zrobić buty, wodę i lawę, ale tak na.
A, buty.
Tak, wodę i lawę?
A, na przemian, dobra, czaję.
Nie na przemian, jakby w tym samym, naprzeciwko siebie.
Mam.
O, dobra, elegancko, dobra.
Buty. Hackers boots?
No weź to, ale czekaj, to nie zakładaj, tylko to na...
Pomocna płetwa, ognioodporność, czyli się nie jaram. Dobra, przetestuję to. Nie mogę wejść tutaj.
Ej, a czekaj, a ty nie masz? Daj te buty do drugiej ręki jakby, a nie, faktycznie, dobra.
Patrz.
Nie, to nie będzie.
Co jest grane, ale dziwne.
Masz dobre buty, no. No to kto jest kozak, no mówię ci, to jest Shafee, to...
Ja latam?
Nie, pokaż, pokaż. Nie, nie, nie.
Ale dziwne.
Nie, no latać nie. Ale czekaj, co tam pisze, że nie możesz wpaść do lawy i co?
Allows you to walk on liquids.
Czyli, że jesteś po wodzie.
Chodzę no, chodzę sobie po liquidach.
Po wodzie. Pa, dawaj, przetestujemy to.
Myk, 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 myk.
Dawaj, dawaj, wchodź, chodź tu.
Dobra.
Dawaj do wody, dawaj do wody. To jest niemożliwe, że ty możesz po wodzie chodzić.
Biegnę.
To jest...
Biegnę.
Jak ty możesz po wodzie chodzić, to ja...
Ja jestem Jezusem.
<chuckles> To będzie coś niesamowitego.
Patrz.
Uwaga.
Ja.
Co? Ja nie mogę.
No tak jest. Pokażę ci patrz, magiczna sztuczka.
Jak to wygląda? Pokaż, pokaż.
No wchodzę po wodzie, no nie widzisz tej magicznej sztuczki.
Aha, no widzę, ulala, oh my goodness.
<laughs> Dobra, poczekaj, nie mamy żelaza więcej, czy tam się przypalają?
A jak chcesz kolejnego haka? Nie, chcesz kolejnego haka, bo my możemy go zrobić już w sumie.
Tak, a co trzeba zrobić?
Patrz, potrzebujesz wełny, potrzebujesz dirta, potrzebujesz deski jednej, jedna deska, jedna deska.
Mam deskę, mam.
I uwaga, potrzebujesz kobla, nie mam kobla już, tego.
Mam kobla, mam kobla.
Dobra, i to w cztery robisz, nie musisz nawet w craftingu, możesz po prostu w normalnym, weź to, postaw to.
Aha, aha, okej. Byle gdzie.
Tak, byle gdzie. I do drugiej ręki musisz to wziąć.
Mam.
Masz? Daj to do drugiej ręki.
Hackers Bridge?
I teraz weź sobie, podskakiwaj se, podskakiwaj se. Pana to.
Chyba sobie jaja robisz.
I ja nie mogę, co, jakie to jest kozackie.
Co ty gadasz? Ej, ale jakie zarąbiste, parobię schody do nieba.
No, no. Pa.
Patrz, chodź, chodź za mną, robię schody do nieba.
Siema, ej. Czekaj, idę, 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 idę.
Chodź, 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 chodź.
Ja, czekaj, ja też sobie bym zrobił. Masz jednego kobla, to ja też sobie zrobię te buty.
Tak, chodź, trzymaj.
Czekaj, czekaj, idę, idę do ciebie.
Nie mogę ci tego rzucić, bo mi się robi...
Aha, pod tym. <chuckles> O, widzę, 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 widzę.
Dobra, rzuciłem ci na dół, biegnij po moście.
Dobra, super, teraz też zrobię takie butki i lecimy.
Po, jakie zarąbiste, widzowie.
No, to jest super, to jest mega fajne.
Jasny gwint, co to jest za mod? Naprawdę, coraz lepsze mody nagrywamy. Zostawiacie oczywiście łapę, jeżeli chcecie więcej.
Dobra, dobra, no. O tak, czekaj, chodź, ej, dawaj bijemy się, co? Będziemy się bić, to będzie dobre, to jest fajne.
Nie no, to na sam koniec, bo mi się wydaje, że... Bo nie zabijemy się, w sensie nie zrzucimy się, bo i tak to ten...
Ej, to wygląda jak jakieś takie drzewo, patrz na to, czy jakaś taka, nie.
Jak stąd spaść teraz?
No musisz, tak.
A, puścić. Chodź tu, kurde. Jestem pod niebem.
Chodź tu, chodź tu. A czekaj, czekaj, a dam radę cię zrzucić? Czy nie? Bo chyba w sumie? Czekaj.
<laughs> Ej, no nie da się.
Da się? Da się ciebie, nie da się chyba ciebie zrzucić w ogóle. Ła! Nie da się, nie da się, no, nie da się, patrz.
Nie da się.
Pada, o ty! <laughs> Jaka psycha, nie?
O nie, patyk mi poleciał.
Patrz.
Co mi Ej, nie mam.
No, patyk ci poleciał, patyk ci poleciał. Ej, co się stało? Ja cię ale się przestraszyłem.
Uuuu!
Dobra, ja też spadam.
Nie, bo chciałem już... Jak to wygląda! Ale komiczne.
Ej, a czekaj, a Paweł... Ej, a ty jak wpadałeś do wody, ej, Paweł, to ty wtedy wziąłeś te buty? Te buty hakera, czy nie?
Nie, nie.
A, czy bo bałem się, żebyś zginął.
Ale tu musi być A właśnie, bym zginął, nie?
No właśnie nie wiem, możemy sprawdzić.
Wtedy. Dobra, ale biorę na razie patyk i hakerowe buty. Co jeszcze można zrobić?
Jeszcze można zrobić, to będzie taki łuk, ale to nie jest łuk, tylko to jest ten, to jest taki automatyczny, taki z aimbotem kuszę.
Mhm.
Ale do tego jest potrzebny łuk.
A, kusza. Dobra, ja bym poszedł teraz do cave'a, wiesz? Ja chcę przetestować twojego X-raya, bo w końcu go nie przetestowaliśmy.
Tak. Dobra.
Tylko nie wiem, czy jest jakiś cave'ik. Nie wiem, czy widzisz.
Ja widziałem gdzieś tam przy portalu, dawaj przy portalu jest tam.
Dobra.
Przy tym zrujnowanym będzie na stówę.
A, tam właśnie. A tu?
Tak.
Tu jest jakaś jama. Nie, tu jest jakaś mała jama. Idę do ciebie, bo tu był gdzieś fajny cave. Tu jest cave jakiś, patrz. Chodźmy. O, tu będzie mocny cave.
Dobra, czekaj. Mówisz, mocny kewik.
Chyba. Nie, żartowałem. Tam, gdzie ten osadnik, bo to było wcześniej gdzieś.
Aha.
Nie, pająk mi zarąbie.
Dobra, to nieważne, to nieważne.
Spadaj. Spadaj, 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 spadaj.
Dobra, wal go, wal go, wal go. Dawaj go, dobra, nice, luzik. Dawaj, dawaj go, dawaj, tu jest jakiś kewik, no.
O, tu jest! Patrz, ale odkrycie.
Ale się przydaje X-ray.
Kurde, ale oddaję.
No, jak nie wiem co. Pa, walka szkielet kontra zombie, kto wygrasz?
Ty, patrz, jak to dziwnie wygląda pod tym.
Pokaż.
Ten nether, jak to się kurczę nazywało? No nie, creeper wybuchnie.
No, wybuchnie, wybuchnie. A nie, nie wybuchnie.
No, nie wybuch. No bo cię...
O ty, ale to dobrze?
Jaki ten mały osadnik? Jaka to jest w ogóle szansa na takiego czegoś?
Nie wiem, ale mag, jak jest mały osadnik, to jest jeszcze mniejszy, jakieś parę procent.
No. Dobra, jakieś żelazo trzeba sobie zrobić, stary. Kop, kop, kop ze mną, kop ze...
Przydałoby się, przydałoby się.
No spadaj stąd!
Potrzebny jest jeden diament.
A! Pomocy! X-ray ja mam. X-ray, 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 X-ray.
Wiem.
O. Patrz, to jest kolejny cave pod tym.
Ej, wypadła mi płyta muzyczna! Ej, nie uwierzysz, słuchaj, szkielet zabił tego, szkielet zabił tego creepera.
Czego?
Nie uwierzysz, serio.
I płyta?
Tak, płyta mi wypadła, niespecjalnie.
Jaka szansa?
No nie, to musi być tak, że szkielet musi zabić creepera. Wtedy wypada płyta.
Aha, wtedy płyta wypada.
Tak, tylko jak szkielet zabije z łuku creepera.
O kurde.
<laughs> Jaka płyta piękna.
Ale to jest w miarę, to trzeba po prostu nacelować na creepera, jak ci tam.
Ła, zginąłem! Czekaj, TP.
To jest ze zrozumienia.
Nie wiem. Zdechło mi się. No w sumie, a tak, ale wiesz, to było takie przypadkowe to było.
Tepnij, tepnij, tepnij. Tepnij, tepnij. Ja zbieram żelazo jakieś, zaraz będziemy przepalać. Chociaż może nawet teraz?
Widzę, widzę. No!
Może nawet teraz? Ej, masz kobla jakiegoś?
Te, weź mi tylko, no posyp mi, właśnie nie mam, bo nie mam przedmiotów, więc byś mi posypał trochę.
Nie masz w ogóle przedmiotów?
Nie, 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 wypadły mi, niestety.
<laughs>
<laughs> Ej, pasek, daj kamienia, daj kamienia.
Bzyku. <laughs> Dobra, poczekaj, zróbmy najpierw tak.
Ej, Kejwik kolejny.
Nie ma co na razie.
Kejwik tu jest. Pa.
No to ja co chwilę właśnie tak odkrywam.
No.
Ej, a węgiel!
A, tu jest węgiel.
Kurde. Ej, mnie zabije. Bigo, bigo z łapy, dobrze.
Nie, spokojnie. Ja go zabijam. Jestem twoim tutaj sojusznikiem, tym guardem, jak to się nazywa?
Dasz mu radę. Dobra, pomogę ci, bo cię zabiję z tego.
Nie, spokojnie, dobra, jest okej. J, okej. Jest okej. Więcej trzeba, więcej tych piecyków.
Dobra, no nie no, tyle wystarczy. Więcej piecyków pomyślisz?
Dobra, dałbyś mi może, nie wiem, 3 kobla, bo ja nie chcę tego łapki zbić, bo ja to muszę bić z łapki, słuchaj. Ja nie wyjdę stąd.
<laughs> Chodź tu, trzymaj.
Co, ja mam naprawdę bić z łapki schody? Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Masz tego, dwa drewna.
Bardzo mi... O, thank you, thank you, dobra.
Zrób se to, zrób sobie tą przyjemność, bzyku.
A kilo.
Zrób sobie tą przyjemność.
A, dziękuję. Ja nie mogę, jakiś siebie kolega super, to jest koks kolega.
No. Zrób sobie tą przyjemność, bzyku.
Kolega, kolega.
Naprawdę, nie oszczędzaj się, zrób tą przyjemność.
Kolega, koks.
Dobra.
Ale wiesz co, pewnie cię zastanawia, jak jest jeszcze jeden hack tak naprawdę. Bo jest jeszcze jeden hack.
No, to kusza, nie? Co mówiłeś?
Tak, aimbot to jest kusza z samo...
Aimbot?
Znaczy, nie samonaprowadzająca, tylko jest to kusza, która...
Tylko ja nie wiem, jak się robi kuszę.
Ja powiem inaczej, to jest, że tak powiem, kusza, która strzela jak, że tak powiem, minigun, czyli ten taki...
Mhm. Nie! A to u ciebie. Jezu.
Tak, to u mnie wybucha. A ty czytałeś tego creepera? Już myślałem, że cię wybuchnie, co?
No.
<laughs> Nie, nie, spokojnie, byczku.
Ale poczekaj, czemu ten...
To...
Jak zrobić kuszę?
Kuszę jak zrobić? No właśnie sam to sprawdzę. Kuszę na pewno pillagerzy, ci tacy zmutowani wieśniacy, ci źli wieśniacy, nie?
Kuszę jak zrobić? No, no, no.
Dropią, ale zaraz sprawdzę.
Dobra. O, tu jest szkło, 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 wszędzie szkło, wszędzie szkło.
I potrzebny jest jeden diament.
Jezu. <laughs> Zamieniam sobie wszystko na szkło.
Ej, da się zrobić... Ej, co? Da się zrobić kuszę? Czaj, że da się zrobić kuszę w Minecrafcie?
Ale to klimatycznie wygląda. Kuszę.
Potrzebne jest tak.
Jak?
2 żelaza. Nie, 3 żelaza i dwa nici.
No.
I drewno trochę.
Trzy żelaza, dwa nici.
Masz tam pająków było dużo, tylko ja nie mam nic.
Mam nić, mam nić.
Ile? Jedną nić?
Jedną na razie.
Dobra, czekaj. Spokojnie.
Zrobimy, zaraz znajdziemy więcej tych kasztanów.
Ta, na luzie, na luzie, na luzie.
Zaraz zejdziemy niżej i tam będą na pewno
Te, no, przyjemniaczki.
przyjemniaczki. Gdzie tu jest?
Ta.
Jeszcze cave niżej tu gdzieś był. Czekaj, ty mówiłeś, że tu jest. Potem ale tu jest zejście, zaraz tam idziemy.
Jest, są jakieś cave'y. No, no, no.
Zaraz tam idziemy, zaraz, zaraz tam idziemy. Co ja sobie stworzę?
No i do tej jest tam potrzebna kusza, jest nam potrzebny oprócz tego diamencik jeden.
Klatę. Myk.
Jeden diamencik, diamencik.
Jeden diamencik.
Diamencik jeden.
Nic, szkoda, że nic z nietoperza nie wypada.
<clears throat> O, słyszę.
A ty szukasz teraz pajęczaka?
No. Tak, ja jestem w ogóle na zewnątrz, szukam pajęczaka i wypadają mi tylko snajperzy, snajperzów tylko tutaj.
Dobrze, bzyku, dobrze.
O, ci snajperzy najgorsi.
Dobrze, bzyk.
Aaaa.
Coś mi tam chodzi.
Jest okej, jest w porządku.
Coś mi tam chodzi.
Dobra, ale wiesz, co musimy zrobić? Aha, no przydałby się pojedynek na końcu, tylko że nie będziemy mieli podwójnych tych.
No.
Będzie trzeba skopiować te twoje przedmioty jakoś, duplikację zrobić haków.
Duplikacja.
Duplikacja haków. Skoro mamy już haki, to będziemy robić duplikację haków.
Duplikacja.
Duplikacja haków.
<laughs> Jak ty to... <laughs>
Duplikacja!
<laughs> Jak ty to mówisz?
Czy inaczej podwojenie. O nie, zginąłem pół życia.
Podwoje.
Podwojenie!
Jak ty to mówisz?
Potrójenie! Czekaj, bo zginiesz.
<laughs> Co ty mówisz?
No co ty, no normalnie, no.
Bzyku w transie. Bzyku w transie.
Jakim trasie? Co to jest normalne słowo polskie.
Bzyku jest. <laughs> Bzyku jest.
Normalne polskie słowo.
Bzyku in trans. O, jeszcze jedno i będę miał spodnie. Dobra, i zaraz chodzę do tego cave'a, chodźcie do mnie.
No idę, idę właśnie, tylko zbieram pajęczynę, żeby na pewno było wystarczająco.
Dobra, zbieraj pajęczynę.
Dobra, mogę do ciebie iść. A ile masz drewna? Ile masz drewienka?
Zbieraj pajęczynę.
A drewienko?
Drewienko, mam dużo, jeszcze 20.
Dobra, no.
Jak najbardziej styknie.
No, ale 20 desek czy 20 drewienka, bo to jest duża różnica.
Desek.
No, <laughs> to nie wiem, czy tak styknie.
Serio?
No to nie no.
Dobra, to weź, ja idę tam do cave'a głębiej.
Nie no, ale 20, ale i wziąłeś to żelazo, bo...
Myk, lecę do... O Boże, to było niebezpieczne.
Dobra, ale tepam się do ciebie, ale...
A, bo ja po wodzie chodzę!
Aha, o ja nie mogę, dobra, ale co, zginąłeś czy nie?
Dobra, szukamy czegoś. Lawa pod nami.
Diamenta, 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 diamenta szukaj.
Jest tu ten? Który to jest poziom?
Nie wiem.
11. Dobra, robimy to, stary, robimy tunel.
Dobra, dawaj, dawaj diamenta, no.
A następnie będę klikał.
Szukaj diamenta.
Pomóż mi kopać. Zrób inny tunel.
A ja czekaj. Wiesz co, a ja bym tylko zrobił najpierw tą, jak to się nazywa? Tą kusię, kusi.
<laughs> Kusi. Ale jestem ciekaw, jak to ten, jak zrobię tunel i będę klikał po prostu wszędzie, że będzie szkło się robić.
Kusi. Mm.
Dobra. O, słyszę, że te.
A, no to...
Słyszę lawę.
Ja słyszę nietoperze tylko. Daj mi jedno żelazo.
Jak to jest ten? Żelazo chcesz?
Jedno, no dwa, bo najlepiej trzy, no troszeczkę tylko przepalonego.
Chodź, no mam dwa. I tu mam...
Dobra, to może być. I to A, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Weź sobie, czekaj, weź to i weź to. To taki prezent.
O, thank you, thank you, ale nie przepalone, widzę, że komuś się śpieszyło. Ktoś był tutaj w pośpiechu.
O, pop, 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 pop.
Ja nie mogę, jak to wygląda.
O.
No i co? I nie ma diamentów.
No ja nie mogę.
Szukaj dalej.
Ale tu jest strasznie duży obszar, to będzie łatwo znaleźć diamenty.
<chuckles>
Ja tu gdzieś widzę i słyszę lawę.
Tak, no. Widzę i słyszę.
Ale nie wiem, gdzie jest ta lawka? Lawa, I hear you.
Lewusia, lawinka. Dobra, mam crossbowa. Chodź tu. Ja ci naładuję. Patrz, jak mam.
Kurde, gdzie jest ta lawa? Nad nami, patrz to!
Ej, ty!
Jakie niebezpieczeństwo.
<laughs> Ej, ty! Dobra, twoje ostatnie słowo. Patrz, widzisz mnie, ja jestem pszczoła, która je chleb i do tego...
Jasny gwint. A co ma? A masz aima, tak?
Tak, znaczy nie mam jeszcze, potrzebuję jednego diamenta.
A diament musimy, dobra, nie, przestań takich rzeczy robić.
Tak. No, no, nie, no nie, żartuję, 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 przepraszam, już nie będę.
Zabijesz mnie, masz mnie na hita. Diamenty, diamenty.
Ale potrzebujemy jednego diamenta, no.
Zaraz znajdę więcej niż jeden, no nie, jak jeden, znajdę więcej.
Ja ci, czekaj.
Zrób inny tunel, zrób drugi tunel, ja będę klikał.
Ja ci pomogę szukać. Tak, tak, tak robię właśnie, tak robię właśnie. Tak robię.
Dobra, tak zrób, tak zrób.
Tak rób, tak rób.
Robię tunel, a następnie widzowie ten tunel zamieniamy w szkiełko.
Ale czekaj. Szkiełko, czyli to będzie tunel szkiełko po prostu.
Tak.
Tunel i szkiełko, połączenie dwa w jednym.
A na ile to działa? Na 4, raz, dwa, trzy, jakby 4 kratki więcej, no.
Tak, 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 Zawsze lepszy, ale szczerze, no ten X-Ray taki biedny trochę jak X-Ray.
Zawsze coś. No, no nie jest jakiś taki ultra, ale coś tam pomaga, no.
Lepszy to niż bez X-Raya, prawda?
No.
Zawsze lepiej, większa szansa na znalezienie diamenta.
Kopiemy diaksy, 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 diaksy. Diaksy, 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 diaksy.
No i co, wydaje mi się, że w sumie czekaj, bo już masz dosyć... O, lawę też słyszę, ulala, piękna lawa.
11, 11, 11. Tylko kop ten tunel.
Dobra, ej, czekaj, ej, dawaj! Dawaj tutaj, mam nawet źródełko lawy, to byś tutaj przy tego, przyfasolił tego X-raya całego.
Ciach, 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 ciach.
Dawaj, dawaj do mnie też w ogóle.
Dobra, i co? No i oczywiście, że nie ma. Myk, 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 myk.
Przyfasol do mnie tego i tutaj będzie, przy lawie.
Nie ma tu diamentów. Myk, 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 myk.
Tu, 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 tu przyfasol, tu przyfasol.
Dobra, robię, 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 robię wszędzie.
Tu, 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 tu gdzieś, tu gdzieś, tu, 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 tu.
Okej, tu nie ma.
Uwaga, uwaga.
Dobra.
Tutaj jakiś kobel czy coś.
Ciach, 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 ciach. Kurde, nigdzie nie ma diamentów. Ja czuję, że będziemy mieli pecha gigantycznego.
Nie, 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 na pewno będą, na pewno musimy znaleźć diamenty, nie, nie pozwolę.
A ja mogę po tej lawie chodzić. <laughs>
A, ty siusiaku najgorszy! Ja też chcę! A ja sobie mogę zrobić.
Jak kopać? A, ja tu będę tak wolno kopał, to mi się nawet nie opłaca.
A to są diamenty! Ty jesteś ślepy, ty tego nie widzisz?
Oj, faktycznie.
To są diamenty, masakra!
Jasny gwint. I lecimy po nie, lecimy po nie, lecimy po nie.
Co to jest w ogóle? Tak, tylko nie rób też szkła.
No i wygraliśmy życie, tak mi się wydaje.
A.
Ała! Sprawiłeś mi ból. A, normalnie już bym wpadł do lawy, nie?
Ja wiem, bo cię tutaj...
Ale okej.
No, właśnie to chciałem zrobić, tak sprankować pana, tylko nie rób mi tego, bo ja nie mam tych butów.
Śmieszne pranki, bzyku, śmieszne pranki.
Oh. Dobra, a ty nie musisz tego budować, ty nie musisz tego budować.
Śmieszne pranki. No nie, ale ja dłużej to kopię w ogóle.
Tylko weź, tylko czekaj.
Ale dużo jest tych diamentów.
Ale weź, no, jeden diament jest potrzebny.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, teraz patrz.
A mamy 4 diamenty.
Ja cię kręcę. Dobra, łap tutaj to i łap kuszę. Łap kuszę, cyk. I diamenta, diament i kuszę koło niego.
Kusze. Kusze. Kusze.
I postaw.
A, to ja mogę tutaj. Myk. Ciach.
I teraz uwaga, teraz na normalnej ręce, piękna normalna ręka, tak wiesz, tak dajesz normalną rękę.
No i co z tą kuszą? Ona jest normalna.
No jest normalna, ale teraz lewy przycisk myszy, postrzelaj, tak przytrzymaj. Napnij raz, napnij raz i teraz strzelaj prawym, znaczy tam lewym. Wal, wal, wal cały czas. Jakbyś chciał strzelać. <laughs> Ja cię kręcę.
O kurde, tak się da?
No, naładowana. Ej, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
<laughs> Czekaj.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Gdzie tu jest cave? Słyszę was.
O nie, to będzie to będzie masakra, to będzie rzeź, to będzie rzeź palionowa.
Słyszę, jak chcę moby. Ja chcę wyjść ten. Tepnij się do wioski, proszę.
Tak, dobra.
No. Ja się tepnę do ciebie.
Już, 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 czekaj, czekaj.
Ale czekam jeszcze do diamentów. Diamenty!
Nie gadaj, co?
No!
Znowu diamentki?
To jednak działa X-Ray.
Ja cię kręcę.
Normalnie byś tu nie wykopał.
Jednak X jest tutaj działający.
Działa, widzowie, działa. Dobra. O, więcej diamentów. A wykopię. Z satysfakcji dla was. Macie.
Satysfakcjonujące diamenty. Dobra, może się tepnąć.
TP bzyku. Dobra.
I dobra, i wali się.
O kurde, ale to jest OP.
O nie, o nie. Ty jesteś najgorszy, ty jesteś najgorszy.
Ale to jest OP. Gdzie jest jakiś mob?
Ej, dobra, wiesz co trzeba sprawdzić? Ja myślę, że trzeba tutaj coś sprawdzić.
Kurde, to na hita schodzi.
No, no, no.
Co?
Ła, nie bij mnie, mam pół życia, mam pół życia, mam pół życia. Czekaj, ja mam pomysł.
Ostatni jest na 2 hity, tak?
Tak, ostatni na dwa hity, no.
Nie, na 3.
To w sumie nie jest aż takie, ale szybko strzela.
Na 3.
Szybko strzela.
Jesteś nieśmiertelnikiem!
I tak, bo tutaj ja robię coś mocnego, zobacz na to. Dobra, to trzeba to przetestować, jak testujemy, to testujemy.
O!
Cyk, cyk, cyk. Co ty na to?
O! Ale kozacko.
To będzie to.
Ty patrz, jak ta spirala wygląda, patrz tamto. Ja wiem, co ja zrobię.
Gdzie? A no, to fajnie wygląda.
Pa! Patrz to!
<chuckles> O nie, o nie.
Patrz, jakie OP! Patrz to! Patrz to, on mi nic nie może zrobić, on mi nic nie może zrobić.
Ja cię kręcę, ej, w sumie? Ej, to jest mocne.
To jest stare OP, a nie mocne.
Ja cię kręcę, co?
Łap, mnie zabije zaraz. On mnie zabije!
No to nie wiem, czy takie mocne.
Pomocy! OP, OP, OP!
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Idę, rozwala mi most.
<laughs> Ale nie idź tak wysoko, ty coraz wyżej idziesz, ty coraz wyżej idziesz.
Ła, zginę zaraz. Zginę, zginę, zginę.
Nie, uciekaj stąd.
Kurde, jaki on jest uparty. I on jest ciężki do zabicia, stary, tak.
No, uciekaj, uciekaj. Czekaj, bo ty masz ten... <chuckles> Ja nie mogę strzelać.
Ale wojna.
Ja nie mogę strzelać, ja w ciebie...
Ej, co on ma za tarczę?
Ja nie wiem. A patrz, jak go bije.
On się wkurzył?
Patrz, jak go bije, nie, bo dostał pół życia już ma.
No nie da się go zabić.
Ale ty jesteś wysoko, weź schodź niżej, bo ja nie mogę cię trafić, znaczy nie mogę trafić tego Withera.
Dobra, idę na dół, czekaj, schodzę do wody.
Ale to i tak zginiesz chyba.
Nie, nie zginę.
No bo musisz buty być na tym offhandzie.
A, szybko!
O dobra.
O Boże!
Teraz pięknie. Ej, ale ten Wither jest teraz na górze.
Nie mam życia, nie mam życia, nie mam życia.
Pa, ten Wither jest teraz na górze, czy mi się wydaje.
Dobra.
Pa, no, nie dosięgniemy go. A nie, on schodzi na dół.
Dostaję. A nie, czemu to się połowy HP nie da wziąć więcej?
No, aha, bo on jest chyba odporny na to. Bo on jest odporny na strzelanie? Tak? Nie wiem.
Nie wiem, dobra.
Dobra, wywalone mam.
Wkurzył mnie.
Mnie też, no. Mnie tak podirytował.
Faktycznie, trzeba go z miecza bić. Nie da się strzałami.
To jest nie tak, co jest nie tak?
Ale nie wiedziałem, że tak jest.
Ja też, ja myślałem, że tylko strzałami da się go.
Dobra, dokończymy go. Pora go dokończyć.
Dobra. Nara, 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 nara.
Pora go dokończyć. Zabił osadnika!
No właśnie, dostajesz teraz na dziurę za to, że zabiłeś ostatnika.
Za to jest śmierć. Za to jest śmierć.
Dobra, koniec. Dobra, nara.
No, widzowie, zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku.
Subskrypcje.
Wpadajcie do bzyka. Pa, pa.
Trzymajcie się, pa pa!